W Grębowie zorganizowano obchody Narodowego Święta Niepodległości, które w tym roku składały się z uroczystej mszy świętej oraz części patriotyczno-artystycznej. Była to okazja, by przypomnieć wydarzenia z tysiąc dziewięćset osiemnastego roku oraz podziękować za wysiłek przodków. W ramach uroczystości wybrzmiały utwory wojenne i patriotyczne, które zaprezentowały zespoły oraz soliści z Gminnego Centrum Kultury. Narodowe Święto Niepodległości to najważniejsze święto państwowe w całym roku. Po stu dwudziestu trzech latach życia pod zaborami Polska wróciła na mapę Europy. jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku to data symboliczna, będąca ukoronowaniem wysiłku pokoleń Polaków. W Grębowie świętowanie rozpoczęto od mszy świętej w intencji ojczyzny w kościele pod wezwaniem świętego Wojciecha biskupa i męczennika. Nim Polacy doczekali się swojego państwa, musieli przeżyć wiele porażek i niepowodzeń. W zrywach niepodległościowych i powstaniach narodowych ginęły tysiące naszych rodaków. Mimo tego naród nigdy nie przestał wierzyć. Porozumienie ponad podziałami i dobra sytuacja międzynarodowa sprawiły, że Polska znów stała się niepodległa.
Nieodpowiedni ludzie na nieodpowiednich miejscach doprowadzili do tego, że ten naród tak długo trwał w niewoli. Ale naród polski jest narodem dumnym, jest narodem, który potrafi w trudnych chwilach i momentach rozpalić w sobie tą siłę, nadzieję, po to, by odzyskać to, co ma wartość.
Dlaczego tak jest? Bo jesteśmy zakorzenieni w chrześcijaństwie. Mamy mocny fundament. Dom, który jest zbudowany na piachu, gdy przychodzi jakakolwiek trudność, burza bądź jakieś zawirowanie, on legnie. Ale dom, który jest zbudowany na mocnym fundamencie, tak jak była i jest zbudowana Polska, i o to musimy zadbać, na fundamencie wiary, na fundamencie Chrystusa, on będzie trwał. Jesteśmy tymi, którzy cieszą się tą wolnością. Ale wolność nie jest nam dana na zawsze. O wolność musimy dbać, o wolność musimy zabiegać, musimy o nią walczyć każdego dnia.
Po mszy świętej zgromadzone delegacje oraz poczty sztandarowe przemaszerowały do pobliskiego amfiteatru. Forma świętowania była podobna jak w poprzednich latach. Tym razem nie organizowano jednak wieczornicy, a świętowano w ciągu dnia. Co ciekawe, w tym roku gminne obchody zorganizowano dziesiątego listopada, co w żaden sposób nie było przypadkowe.
dziesiątego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku właśnie to Piłsudski przyjechał pociągiem z Magdeburga, przywożąc nam wolność. Tych ojców demokracji było wielu. To nie tylko ten zryw w tysiąc dziewięćset osiemnastym, może siedemnastym, gdy mocarstwa już się chwiały. To, szanowni państwo, przede wszystkim zabiegi wielu intelektualistów, polityków, możnych tego świata, nie tylko tu w Polsce, ale w Stanach Zjednoczonych, w Wielkiej Brytanii, we Francji. Politycy w tamtych czasach mieli naprawdę niezwykle trudną y, sytuację. Nie było naszego państwa, nie było armii i mimo to doprowadzili do tego, że odzyskaliśmy wolność, odzyskaliśmy swoją y, państwowość.
Kiedyś Rosja, Austria i Prusy na Polskę mieli chytre zakusy, niestety. W końcu im się udało i zagrabili Polskę całą. Przez długie sto dwadzieścia trzy lata nie było nas na mapie świata. I jak to czasem mówią dorośli, wtedy nie było niepodległości. Co to jest niepodległość? Teraz wiem już na pewno. Każde dziecko dziś woła, to polski dom, polska szkoła. Co to jest niepodległość? Teraz wiem już na pewno.
W Grębowie każde święto to również okazja, by zaprezentować dorobek Gminnego Centrum Kultury. Z okazji sto szóstej rocznicy odzyskania niepodległości młodzi artyści skupieni wokół placówki przygotowali okolicznościowy program artystyczny.
Wojenko, wojenko, Cóżeś ty za pani, że za tobą idą, że za tobą idą chłopcy malowani. Że za tobą idą, że za tobą idą chłopcy malowani. Chłopcy malowani, sami wybierani. Wojenko, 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 cóżeś ty za pani? Wojenko, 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 cóżeś ty za pani?
Wydarzenia z tysiąc dziewięćset osiemnastego roku to dowód na to, że dla wspólnego dobra można wznieść się ponad podziałami i razem obrać jeden cel. Tak uczynili ojcowie polskiej niepodległości. Józef Piłsudski, Roman Dmowski, Wincenty Witos, Ignacy Jan Paderewski, Wojciech Korfanty oraz Ignacy Daszyński.
Czy tylko patriotyzm to są te flagi, jak to się mówi często, pieśni patriotyczne? Czy nosimy to w sercu? Czy ta Polska dzisiaj podzielona na pół, gdzie te granice idą przez środek gminy, środek powiatu, państwa, nawet przez środek naszych domów, naszych rodzin. Czy jesteśmy w stanie jako Polacy wreszcie się zjednoczyć i pomyśleć o swojej ojczyźnie, bo tylko silne państwo, bardzo silne państwo z silną armią y, może o sobie stanowić.
Jeszcze kurz nie opadł z drogi, jeszcze się czerwieni mak, a już pisał czas historię, tyle nowych dni i dat. Wszystkie znane i wciąż bliskie, bo dotyczą przecież nas. I tej nuty chopinowskiej, która w serca gra. Niepodległa, niepokorna, zawsze była, będzie jest. Uskrzydlona bielą orła, bije rytmem naszych serc. Niepodległa, niepokorna, już nie zniknie nigdy z map. Bo jest nasza, bo jest wolna, bo na imię Polska, Polska ma.
We wspólne świętowanie zaangażowały się także stowarzyszenia, ochotnicze straże pożarne oraz placówki oświatowe. Dodatkowo o oprawę mszy świętej zadbał chór oraz Gminna Orkiestra Dęta. W Grębowie pamiętano także o lokalnych bohaterach, bo o wolność walczono wszędzie.
Na wschodzie mamy wojnę. Co chwileczkę słyszymy o nowych konfliktach. My musimy być jako państwo na to przygotowani. Wypadałoby wreszcie, żeby ta ciągłość władzy w naszym państwie przyczyniała się do dobrobytu i poczucia bezpieczeństwa, by ten duch niepodległości mógł nad nami czuwać nie tylko dzisiaj, ale i w latach następnych, tak żeby te młode pokolenia mogły czuć się bezpiecznie, dorastać w odpowiedzialności. Musimy, jako my, starsze osoby, ludzie, którzy już przeżyli parę lat, uczyć ich przede wszystkim odpowiedzialności i pracy.
Nie noszą lampasów, lecz szary ich strój, nie noszą ni srebra, ni złota, lecz w pierwszym szeregu podąża na bój piechota, ta szara piechota. Lecz w pierwszym szeregu podąża na bój piechota, ta szara piechota. Maszerują strzelcy, maszerują, karabiny błyszczą, szary strój, a przed nimi drzewa salutują, bo za naszą Polskę idą w bój.